Sytuacja w Telewizji Polskiej, TVP, szczególnie w kontekście programu Wiadomości, zdaje się być dość skomplikowana i napięta w ostatnich tygodniach. Zgromadzone informacje wskazują na serię wydarzeń, które wywarły znaczący wpływ zarówno na personel, jak i na samą ramówkę stacji. Najistotniejszym punktem zwrotnym wydaje się być nagłe odejście Danuty Holeckiej, co miało znaczący wpływ na dalszy ciąg wydarzeń. Po jej rezygnacji zauważalny był łańcuch kolejnych odejść wśród reporterów i pracowników, co doprowadziło do zauważalnego osłabienia zespołu Wiadomości. Dodatkowo, informacje o licznych zwolnieniach lekarskich wśród personelu tylko pogłębiły problemy kadrowe stacji. Sytuacja ta miała bezpośrednie przełożenie na obciążenie pracy pozostałych prowadzących, w tym Edyty Lewandowskiej. Na przykładzie jednego z ostatnich wydań programu Wiadomości widoczne były efekty tej presji. Podczas zapowiadania Joanny Lichockiej jako gościa programu, Lewandowska wydawała się być zakłopotana, co zakończyło się przyznaniem, że zgubiła ważną kartkę z notatkami. Mimo tego nieprzewidzianego incydentu, Joanna Lichocka zareagowała szybko, przejmując inicjatywę, co pozwoliło na kontynuację programu. Te wydarzenia rzucają światło na liczne wyzwania, z którymi zmaga się TVP. Z jednej strony mamy do czynienia z kwestiami zarządzania personelem i utrzymania stabilności operacyjnej, a z drugiej, z presją na pracowników, którzy muszą radzić sobie z rosnącym obciążeniem pracy i oczekiwaniami. To, jak stacja poradzi sobie z tymi wyzwaniami, będzie miało wpływ nie tylko na atmosferę wewnątrz organizacji, ale także na postrzeganie TVP przez widzów i jej pozycję na rynku medialnym. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.